Cześć, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, czym są strefy tętna i jak możemy je wykorzystać w treningu biegowym, ale zarazem w treningu siłowym. Zanim przejdziemy do meritum, musimy sobie powiedzieć, czym jest tętno. Tętno, inaczej puls, również znany jako puls, ale jest to ilość uderzeń skurczów serca w przeciągu minuty. I w zależności od aktywności fizycznej, czy przygotowania do tego momentu, czy też mamy tętno spoczynkowe, to tętno będzie się różnić. Między innymi tętno spoczynkowe to jest wtedy, kiedy nic nie robimy, mniej więcej siedzimy albo delikatnie sobie po prostu funkcjonujemy. Jest to tętno, kiedy nasza aktywność nie jest po prostu wzmożona. To jest tętno spoczynkowe. Wśród innych pojęć, które musimy znać, to jest pojęcie tętna maksymalnego. Tętno maksymalne to jest ilość, wartość tętna, którą możemy osiągnąć i ona wynosi dwieście dwadzieścia minus wiek. Czyli w moim przypadku, jeżeli mam dwadzieścia osiem lat, to po prostu tętno dwieście dwadzieścia minus dwadzieścia osiem i to jest wartość tętna maksymalnego. Wyższej wartości nie możemy tak naprawdę osiągnąć. To będzie przy takim wysiłku po prostu maksymalnym, już jest totalne odcięcie. Jeśli chodzi o strefy tętna, strefy tętna wyrażają to, jak intensywny jest właśnie trening. Stref tętna mamy pięć. Pierwszą strefą tętna to jest takie pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent tętna maksymalnego, które będzie wyrażać bardzo lekką aktywność lub aktywność regeneracyjną. Będzie to też taka wartość, która będzie służyć nam w treningu siłowym do rozgrzewki, czyli mniej więcej no, będzie to ta pierwsza strefa właśnie podwyższonego tętna. I zazwyczaj, tak jak mówię, rozgrzewka może być stretching dynamiczny, stretching statyczny, która nie powoduje bardzo dużego obciążenia dla układu krążenia naszego organizmu. Druga strefa tętna to mniej więcej sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tętna maksymalnego. Jest to wartość, która gwarantuje nam już taką optymalną ilość tętna do spalania tkanki tłuszczowej, ale też zwiększa wytrzymałość organizmu. Bardzo często już w tej strefie tętna będziemy się znajdować mniej więcej w trakcie wykonywania niektórych ćwiczeń siłowych. Jeżeli to jest po prostu stricte ćwiczenie siłowe i gdzieś mniej więcej na tym pułapie będziemy się znajdować przez większość właśnie treningu siłowego. Strefa trzecia, tak mniej więcej siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent tętna maksymalnego, to jest już taki umiarkowany trening, który będzie też odpowiedzialny za ten trening aerobowy, w którym będziemy starali się w, trening, w czasie treningu biegowego spędzać jak najdłuższą, jak najdłuższy czas. Oczywiście, jeżeli nie są to jakieś biegi bardzo intensywne, tylko raczej takie nieco dłuższe wybiegania. Wtedy w tam, tam to tętno takie powiedzmy sto czterdzieści, sto trzydzieści, których będziemy starać się trzymać. Wtedy też kształtujemy właśnie oczywiście tą wytrzymałość i nasz układ krążenia się przyzwyczaja. Gdzieś tam wartości właśnie mm, Koło tego siedemdziesiąt osiemdziesiąt mogą się trafiać przy takich bardziej intensywnych seriach właśnie w treningu siłowym. Też gdzieś tam, gdzie będziemy przechodzić do przysiadów, albo będą, naprawdę będzie wysoka liczba powtórzeń, gdzieś koło w tym zakresie dwanaście piętnaście, no to gdzieś ta górna granica będzie nam wskakiwała właśnie w ten przedział tętna, ale to będzie tak naprawdę na chwilę i później będzie spadać do tego spokojnego, tam takiej dziewięćdziesiątki do setki mniej więcej i na tym pułapie będziemy się utrzymywać, a później będzie wyskakiwać wyżej. osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, czyli procent strefa czwarta, czyli mniej więcej osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt H R max, to jest taka strefa, w której w czasie tych długich wybiegań będziemy się też momentami znajdywać, bo po prostu to intensywny trening, już stosunkowo ciężki, w którym gdzieś ta, mm, można powiedzieć, ta górna granica naszej, nasze, naszego tętna powinna się znajdować w tych długich wybieganiach. Jeżeli będziemy operować na, na treningu krótkim, interwałowym, no to wtedy stosunkowo częściej będziemy się w czasie pracy tej intensywnej znajdować w tej strefie tętna i tu już bardzo często będziemy pobierać energię głównie z węglowodanów, idealny pułap tętna do kształtowania wytrzymałości. No i ostatnia strefa, czyli strefa piąta, to jest dziewięćdziesiąt do stu procent H R maxa. W tej strefie praktycznie będziemy się znajdować u kresu takiej wytrzymałości w czasie treningu szybkościowego, czyli właśnie interwały w końcowej fazie. W tym, w tej strefie tętna, tak samo jak w poprzedniej, w czwartej praktycznie treningu siłowym nie będziemy się znajdować, no bo chyba że to będą naprawdę jakieś skrajne sytuacje i raczej wtedy będzie coś szło nie tak, jeżeli będziemy w takich strefach tętna się znajdować, ale gdzieś tam w tym treningu biegowym, no to częściej znajdujemy się w takiej sytuacji. Najczęściej, tak jak mówiłem, będą to biegi interwałowe, takie do skraju możliwości, do skraju wytrzymałości, ostatnie interwały takie na najwyższej intensywności i później już mamy praktycznie koniec treningu. No i tak jak mówiłem, ten, ten, ten rodzaj wysiłku będzie kształtować e, tą wytrzymałość szybkościową. Tak samo niektóre zegarki, jeżeli chodzi o strefę tętna, dobrze jest kontrolować sobie tą strefę e, za pomocą właśnie autopomiaru, na przykład możemy też z tętna, z nadgarstka czy z tętnicy szyjnej sobie to wszystko wyłapać, ale jeżeli nie mamy e, takich możliwości lub nie chcemy, w ten sposób mogą też być e, smartwatche, na przykład mniej więcej gdzieś te strefy tętna pokazują w czasie treningu, ale to jest wiadomo wszystko poglądowe, nie jest to e, zbytnio profesjonalne. To też jest tylko tak jakiś taki amatorski, można powiedzieć, wyznacznik. Nie można tego brać pod uwagę jako profesjonalny sprzęt, który będzie wyznaczać tak dokładnie jak powiedzmy te laboratoryjne takie metody. To było na tyle, jeżeli chodzi o tą część. Teraz zapraszam do cotygodniowej części, do podsumowania tygodnia, do raportu.
Hej, pora na kolejny wpis do pamiętnika przygotowany do półmaratonu. Ten tydzień był dosyć intensywny, jeżeli chodzi o bieganie. W tym tygodniu naprawdę wszystko przebiegło po myśli, to co tak naprawdę powiem, na jakim poziomie powinienem być kilka tygodni temu. I we wtorek bardzo fajna pogoda. Stwierdziłem, że zrobię dłuższe bieganie. Miałem właśnie chyba z dwie godzinki wolnego czasu, więc pobiegłem sobie trzy kółka dookoła Malty. Wyszło mi tam około siedemnastu kilometrów. Chwilę pojawi obok kadr z zegarka. siedemnaście kilometrów. No nie ukrywam, że te pierwsze, pierwsze dziesięć dwanaście kilometrów było ok, dalej no to już była trochę walka, ale no organizm musi się w jakiś sposób adaptować do narzuconych mu, mu mm, trudności, więc no, na tym polega adaptacja organizmu zazwyczaj, którą możemy przeprowadzić na różne sposoby. Jeżeli chodzi o drugi bieg, no to był to też bieg teraz z kolei dziesięciokilometrowy. Rozbiłem go tak naprawdę na dwa, bo musiałem być już w gotowości praktycznie do pracy, więc nie chciałem też zrobić fuck-upu, jaki zrobiłem wcześniej we wtorek, bo gdzieś tam nie doszacowałem trasy i byłem spóźniony do pracy we wtorek <laughs> przez to bieganie, a w piątek no wróciłem, przebiegłem tam osiem i później jeszcze dwa dobiłem na bieżni i akurat jak już kończyłem, to wchodził klient na, na, na trening. Więc te biegi były ok. Po biegach oczywiście czułem delikatne napięcia, wziąłem pod uwagę wszystkie zalecenia od mojego fizjoterapeuty, jeżeli chodzi o, o rozciąganie po i, e, i te profilaktyczne ćwiczenia. No i wszystko, wszystko było w miarę, w miarę ok. Już dzień po bieganiu na przykład, no to właśnie też już nie odczułem takich bóli oczywiście jak wcześniej. Oczywiście jakieś tam napięcia są, no ale to jest do rozpracowania i jest wszystko ok. Jeżeli chodzi o treningi siłowe, no to ich były, tych treningów były trzy, boks cały czas zawieszony i tak będzie do końca przygotowań. Już zostało mało czasu. Przyszły tydzień będzie na pewno też jedno bardzo długie wybieganie. I nawet powiem szczerze, sprawia mi to przyjemność, jest troszeczkę próba charakteru, bo jest to po prostu dłuższa forma biegu, ale no naprawdę jest. Jeżeli chodzi o tempo, no to jest ok, gdzieś tam liczę na to, że w czasie samych, samego biegu już tam tego maratonu, półmaratonu, no to jeszcze jakaś atmosfera zboostuje mi troszeczkę, czy tam jakiś mały strzał adrenaliny zboostuje mi trochę tempo jeszcze, bo tak było w zeszłym roku w sumie w Poznaniu, co byłem trochę zaskoczony. W tym, jeżeli byłoby to tempo utrzymane, no to bym był zadowolony, bo tak naprawdę no nie oczekuję jakichś wielkich cudów. Moje oczekiwania trochę zmalały poprzez ostatnie te perypetie z tymi nogami, ale, ale jest całkiem, całkiem dobrze. Jeżeli chodzi o dietę, no to zakończyłem białą dietę, którą miałem przez półtora tygodnia, tam półtora tygodnia, przez co waga też troszeczkę spadła. Może to być na plus, jednak te kalorie teraz podnoszę do trzy tysiące dwieście, tak mniej więcej.
I e, będę starać się utrzymać masę ciała, już tam spadła mi poniżej dziewięćdziesięciu kilo, więc mniej więcej tą, tą masę tak do dziewięćdziesięciu staram się utrzymać przez następne dwa tygodnie do startu, żeby jednak dalej nie obciążać układu trawiennego w czasie, jak będę biegać, no i nie obciążyć tak stawów do samego, samego biegu. Interwały odpuszczam ze względu na to, że te nogi są cały czas wrażliwe. Nie chcę ryzykować już czymś takim, jak miałem czy jakieś pół roku temu, gdy sobie biegałem interwały na dworze i po prostu spięło mnie tak, że dwa tygodnie nie mogłem tego rozpracować. Tak samo jak było, jak wróciłem z Paryża, też mnie spięło na tyle, że był duży problem, więc nie ryzykuję tego. No po prostu mój organizm nie za bardzo znosi te szybkie sprinty, muszę go bodźcować w inny sposób. No ale on, organizm ludzki jest na tyle fajny, że on musi się adaptować do, do wyznaczonych, do wyznaczonych powiedzmy bodźców. Nie jest, nie ma jednej słusznej metody do osiągania celów sportowych. Oczywiście są lepsze, są gorsze. No i ja muszę się po części posłużyć tą troszeczkę gorszą metodą, więc stopniowym adaptowaniem do wydłużanego, wydłużonej trasy, ale nie narażam mięśni na naderwania, na zbytnie tutaj spięcia, jeżeli chodzi o te sprinty, co dla mnie jest w tym przypadku po prostu ważniejsze. Tym bardziej, że też łączę z inną metodą, tak jak mówiłem, z siłownią i to jest dla mnie, dla mnie najważniejsze. To by było na tyle na dzisiaj. Przyszły tydzień będzie dosyć taki kluczowy, oby nic tam się nie wydarzyło złego. No i zostają dwa tygodnie do startu. Pobiegniemy, zobaczymy, jak to pójdzie. I tyle. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Na razie, hej.